Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak zrobić szybko pełnowartościowe śniadanie, które jest do tego bardzo pożywne i zdrowe. Zarówno można zastosować wersję odchudzającą, jak i wersję iścia na masę. Przepis jest bardzo prosty. Potrzebujemy płatków owsianych, mleka, jajka. To jest wersja podstawowa. Ja jeszcze do tego dodaję odrobinkę pestek dyni, siemienia lnianego, ziaren słonecznika, naturalnego kakao i szczyptę cynamonu oraz łyżeczkę miodu. Niemniej bazą są płatki owsiane. Potrzebny jest też blender. Około 150-200 gram płatków owsianych. Wbijamy do tego jajeczko. Dodajemy resztę składników. Odrobinkę kakao. Taką dużą łyżeczkę stołową pestek dyni. Ja tam sypię na oko. Taką samą ilość ziaren słonecznika łuskanych. Odrobinkę siemienia lnianego. Te wszystkie rzeczy dobrze działają na trawienie i przyspieszają przemianę materii. Dla smaku dodaję jeszcze cynamonu. Z tym lepiej nie przesadzać. Odrobinkę, łyżeczkę. Niewiele, łyżeczkę miodu. No, mi się już troszkę skarmelizował. Słodkości. Co do ilości mleka, jakie dodaję, to nie przesadzać. Przede wszystkim nie przesadzać. Konsystencja całości, jak zaraz pokażę, musi być taka dosyć gęstawa, żeby placek wyszedł fajnie. Także to też na oko leję, ale to jest około 100 ml płatek owsianych. I teraz, jeśli ktoś idzie na masę, chce wzbogacić jeszcze dodatkowe białko, może dodać odrobinę białka serwatkowego. Jak ma smakowe, to wiadomo, nabierze smaku. Ja stosuję białko bezsmakowe. Dzięki temu jeszcze ładnie się spulchni. Podłączamy mikserek.
I jedziemy. Konsystencja troszkę zbyt rzadkawa, więc zagęszczę. Czekamy troszeczkę, niech odstanie. W międzyczasie nalewamy kapeczkę oleju. Ile oleju zależy od tego, jaką mam patelnię. Ja mam ładną teflonową. Nie przywiera. A wydaje znak, kiedy jest zagrzana. Przed samym wlaniem odpuszczamy. Jeszcze raz. I wlewamy. Konsystencja, jak widzicie, nie jest taka zbyt płynna jak w naleśnikach, tylko raczej gęstawa. Nie chcemy nic zmarnować. Potem jak już włożymy i uformujemy placek, przykręcamy ogień na minimalny i czekamy chwilkę. Placuszek jest już prawie gotowy, przynajmniej z jednej strony. Teraz można byłoby użyć jakichś łopatek albo podrzucić i obrócić. Niektórzy to potrafią, ja niestety do tych szczęśliwców się nie zaliczam. Niemniej opracowałem pewną autorską sposób obracania, dzięki któremu placek zawsze, prawie zawsze wychodzi idealnie. Potrzebny do tego jest płaski talerz. Damy. O! Voila! W tej chwili odczekujemy niewiele i zależy, jak bardzo chcemy, żeby był przypieczony. Ja generalnie wolę, żeby nie był zbyt suchy, więc proces przysmażania ograniczam do minimum. Po przewróceniu przekręcam gałkę pomalutku na maksa. Wstrzymuję kilka sekund i jadę z nim do końca. Całość trwa może te 10-15 sekund. Przegryzło się już, kiedy smażyło się na pierwszej stronie. Teraz tylko ładnie się ścięło i mamy gotowe.